Od paru dni mamy dość mocno zmienioną organizację ruchu w ciągu Alei Piłsudskiego pomiędzy Gołonogiem a Redenem. W zasadzie od między Targiem a rondem budowniczych Huty Katowice jeździmy po jednej, po jednej jezdni na całym odcinku. I ta organizacja ruchu, powiem szczerze, jest bardzo, jest bardzo krytykowana. W internecie jest taka grupa, powiedzmy, gdzie można różne problemy zgłaszać związane z tym, jak funkcjonuje nasze miasto. I tam jest mocna, powiedziałbym, krytyka tego rozwiązania. Absolutnie w żaden sposób nie zabieram nikomu prawa do krytyki ani do wyrażania swojego zdania na jakikolwiek temat. Sam wiele rzeczy krytykuję. Sam zresztą tutaj nawet ostatnio wskazywałem miejsca, gdzie ta organizacja ruchu w jakiś tam sposób powinna się zmienić, bo obecnie jest, delikatnie mówiąc, nieco, nieco myląca. Natomiast to, co czytam w internecie, to tak naprawdę mamy mm, krytykę tylko po to, aby skrytykować. Czyli krytyka ta nie oddaje nic w zamian. Czyli jest to na zasadzie, jest to opisanie czegoś na zasadzie, no zrobili ronda i zrobili źle. Dobrze, w takim układzie ja się pytam, co zamiast. Jeżeli nie ronda, bo one w tym momencie powodują e, ogromne korki. To, co teraz toczę się w tym korku, to jest efekt właśnie tego, że, mm, że mamy tutaj, czy to przy Granicznej, czy przy targu, że mamy właśnie ronda. To właśnie dzięki temu ten koreczek. Co w zamian? Czy światła byłyby rozwiązaniem lepszym?
Myślę, że nie. Światła powodowałyby korki w ciągu całego dnia. Rondo jest rozwiązaniem najmniej ingerującym tak naprawdę w ruch drogowy. Rondo jest skrzyżowaniem, na którym ruch cały czas toczy się płynnie. Za każdym razem z każdego kierunku wjeżdża pojazd i jeździmy sobie, jeździmy sobie w, w koło. Tak więc skąd, skąd tego rozwiązania krytyka? To jest tak naprawdę, tak jak mówię, no to jest krytyka tylko po to, aby skrytykować, aby stwierdzić, że to jest głupie. No dobrze, ale jeżeli krytykujemy, dajmy coś w zamian. Światła, światła też powodowałyby korki. Więc tutaj nie, nie wydaje mi się, aby inna organizacja ruchu coś, coś poprawiła. Rzecz druga, bo dojeżdżam właśnie do skrzyżowania z, z Graniczną i tutaj oczywiście jest zlikwidowane przejście podziemne. I również to stworzenie tego przejścia w poziomie jezdni również jest krytykowane. Podawane jest to, że jako argument do tej krytyki, że tak naprawdę brak tego podziemnego przejścia, że będzie niebezpiecznie. A czy ktoś tutaj sobie zadał trud i szedł, powiedzmy, takim popołudniem, już nie mówię późnym popołudniem, około siedemnastej powiedzmy, przy jeszcze zimowym czasie, tym przejściem podziemnym? Pewnie nie. Przechodzenie przez jezdnię, pomimo tego, że tutaj było przejście podziemne, było w zasadzie normalnością. To tutaj był normalny widok, że tutaj ktoś wysiadał z tramwaju, przechodził, przechodził przez jezdnię, pomijał przejście podziemne. Teraz to będzie nieco, nieco zmienione. Wszyscy będziemy przechodzić przez przejście tutaj przy skrzyżowaniu. A więc sygnalizacja, która będzie nadal, będzie działała w taki sposób, że jeszcze będzie obsługiwała też przejście dla pieszych, czyli tak samo jak jest to chociażby przy Tysiąclecia, czy jest to przy targu.
Bo tego przejścia nie będzie tutaj, gdzie jest teraz tymczasowe. To, że to przejście jest odsunięte od skrzyżowania, to to jest rozwiązanie tymczasowe. To przejście będzie pięćdziesiąt metrów wcześniej, będzie przy, przy skrzyżowaniu z Granicznej, będzie równolegle do ulicy Granicznej poprowadzone przejście, przejście dla pieszych. Natomiast krytykowane są korki, a zobaczcie, dlaczego nikt nie wykorzystuje tego lewego pasa? Dlaczego się nie rozstawiamy na dwa pasy, dojeżdżając do, do targu? Tylko tkwimy jak te, za przeproszeniem, barany w jednym ciągu. Rozstawiać się na dwa pasy, bo to te dwa pasy są. Ale krytykować potrafimy, że są korki, krytykujemy, krytykujemy nie tych. I daleki jestem od tego, żeby, nie wiem, laurkę tutaj pisać, nie wiem, prezydentowi, być może Wydziałowi Komunikacji. Ktoś, kto mnie zna, wie, że tak nie jest. Że tam, gdzie jest źle na drogach, tam będę zawsze krytyczny, a w Dąbrowie jest dużo tej krytyki na drogach, więc absolutnie ani Wydział Komunikacji, ani prezydent miasta na taką laurkę na tą chwilę nie zasługują, więc absolutnie tej laurki tutaj nie dostają. Ale jeżeli krytykujemy, to krytykujmy w taki sposób, żeby ta krytyka przyniosła jakieś efekty. A nie krytykujmy dla samego krytykowania, bo ot tak, bo mi się nie podoba, bo jest korek. Mnie też się nie podoba, że się nie da na gołonogu w tej chwili funkcjonować, bo jest głośno. Huk przez cały dzień jest taki, że się nie da wyżyć. No ale coś za coś. Po pierwsze, mieszkam w takim miejscu. Po drugie, chcemy, żeby nam się miasto rozwijało, więc w jakiś sposób te uciążliwości musimy przeżyć. I to samo z korkami. Niestety. Tak się zastanawiam, czy aby wszyscy ci, którzy krytykują remont na Alei Piłsudskiego, twierdząc, że są tam ogromne korki, to czy aby z tych korków nie uciekli na chociażby ulicę jedenastego listopada. Bo zobaczcie, jaka tutaj kolejka.
No ale dzięki temu Aleja Piłsudskiego jest bardzo fajnie przejezdna. I te korki aż tak bardzo się tutaj nie tworzą. Wszystko dlatego, że wszyscy uciekli, czy to na jedenastego listopada, czy to na Aleję Zagłębia Dąbrowskiego. Oczywiście, gdybym w taki sposób tą sytuację tutaj przedstawił, no to bym, moi drodzy, przesadził. Bo korkuje się, z każdej strony się korkuje. Faktem jest, że wielu kierowców właśnie przez to, że się korkuje, ucieka. Dzięki temu czasami się tak zdarza, że, że tutaj się luźniej jedzie.